To jest ciąg dalszy strzela, strzelania. I tutaj mam swój mikrofon taki. Dobra, idziemy szybko zobaczyć pana Tomka strzały. Okej, gdzie pan strzelił?
Raz, tutaj, dwa tutaj, a trzeci nie wiem gdzie, chyba poza w ogóle.
Tutaj, czerwony. Czyli to było A, znaczy D, B, czerwony i D po prostu w kartkę. Albo nie, jeszcze C, jeszcze E, bo czy nie traf po prostu. Były dwa. Były dwa.
Dwa w czerwone.
Dwa w czerwone! Dobra. Teraz ja będę strzelał chyba, tak? Tak, ja, ja teraz będę strzelał?
Dobra.
Ja idę myć y, auto babci.
Kto będzie nagrywał? Będziesz nagrywał?
Mogę nagrać.
Dziękuję ci.
Idziesz mi pomóc myć auto?
Nie.
Strzelasz z chłopakami, tak?
Sponsoruję, bo
Jesteś wszystkich sponsorem jak na razie na bogato.
Dam.
Dawaj młody.
Dobra.
Amunicja nasza.
I minicji.
Krzychu, dwa w czerwone.
Ja na razie będę celował w tamtą
Mateuszek, musisz się skoncentrować.
W chmury teraz będziemy celowali.
butelkę. Chmury. Żeby mnie zabić.
Słyszałem, że sponsorujesz chmury. To prawda?
Tak.
Celujemy do żywych plastikowych butelek.
Żywych plastikowych butelek.
Dawaj, Igor.
Ale jajeczko.
Ładowanie broni.
Ale jajeczko.
Schudniałem.
Ale też właśnie myślę, żeby się przejść i później sobie grillka zrobić jeszcze.
Tutaj jeszcze wrócić?
No.
No, jestem za. Tak po południu, nie?
Zapytam Monikę, bo jakoś jest bardzo mi w sosie.
Tak, serio? A dlaczego?
Czekaj, nagrywam.
No ale przecież to... Aha, bo to nie na YouTubach, to trzeba co się mówi.
Tak!
Uuu, ładnie.
Poszło! Haleluja, haleluja.
Igor, dawaj, trzeci strzał. Weź się teraz, weź się teraz gościu skoncentruj, już nic nie mów.
Jak to wpadnie? Jak to wpadnie?
Nie, nie tańcz.
Nie, ale jak to wpadnie, to
Ja jestem jego trenerem, także
Trener personalny Tomasz Koczur.
polecam.
Zapraszamy.
Zapraszamy na
progresscamp.pl
z y, y, tym, z myślnikiem.
Z
nic nie mówić.
Nie wpisujcie razem.
myślnikiem, zapamiętajcie. W goglach wszystko znajdziecie. Progress Camp.
Uuu.
Tam uczą takie talenty jak Chmura Komorowski.
Haleluja.
Tak, strze- tak strzelamy na Progress Camp 2017.
Chmura Komorowska.
Komorowska.
Macie tam być w tym roku, bo jak nie, to po was przyjdę.
<laughs> I wezmę was na ten obóz.
Dawaj Igor, kończymy.